Zapach świeżych części komputerowych. I już wiecie, że będzie składane. Twórca internetowy będzie składał komputer sam. No właśnie, żeby go dostać, będzie musiał złożyć sam komputer.
Jak sam? Jak sam?
To nie jest największa kara. Największą karą jest to, że na twoje ręce będzie patrzył Wojty i roastował cię bezpośrednio podczas tego budowania i tworzenia kompa.
Wiedza wzajemna.
Przecież on jest pod wpływem narkotyków.
<laughs> Teraz się zrobiło trochę creepy, więc Smarty składa komputer dla siebie do Fortnite'a, do streamowania mega luja, a Wojty... Czy się uda Smartiemu? Zacznijmy ten odcinek.
Będę mu na tego luja patrzeć, jak go składam.
Ja już nie chcę.
Dzięki Be Quietowi Smarty będzie miał już niedługo nowy set do swojego studia. No ale właśnie, żeby jeszcze było coś z tego, to musi go sobie sam złożyć. Także Smarty, robiłeś to kiedyś?
Zdarzało mi się.
Jest obok mnie Wojty i Wojtiego rola jest to, żeby było śmiesznie, zabawnie.
This is the worst.
A przy okazji trochę wiedzy, dlaczego taki zestaw został użyty i takie części. Bawcie się dobrze i od czego zaczynasz, Kuba, bo tu masz wszystko praktycznie oprócz obudowy, która się nie zmieściła najzwyczajniej w świecie.
Ostatnio składaliśmy z Wojtim kompa i ja bacznie patrzyłem na to, co on robi. Ej, widziałeś serial na Netflixie, jaki ma być? 1670 serial? Więc wydaje mi się, że powinniśmy zacząć od rozpakowania płyty głównej.
Tak, teoretycznie tak, ale mam dla Ciebie lepszą propozycję. To jest dosyć drogi zestaw, nie chciałbyś go uszkodzić na samym wstępie. Mamy tutaj wykładzinę w studiu, w miejscu, gdzie teraz nagrywamy i fajnie byłoby się najpierw uziemić, co najlepiej zrobić podpinając się do podpiętego zasilacza, więc...
Dobra, mamy zasilacz od Be Quieta, 1000 watów, 13. Mówiłeś o tym, że jest fenomenalny, bo ma dodatkowe funkcje.
Tak, zgadza się. W tym zasilaczu mamy już dostęp do najnowszych funkcji. Jest to zasilacz zgodny ze standardem PCI Express 5.0 i co oznacza również, że mamy tutaj wyprowadzone złącze 16-pinowe bezpośrednio z zasilacza. Dzięki temu podepniemy najnowszą kartę już bezpośrednio, bez adapterów i będziemy mogli mieć konfigurację taką, która się komunikuje. Karta graficzna z zasilaczem, zasilacz będzie wiedział, ile karta potrzebuje, karta będzie wiedziała, ile zasilacz może dostarczyć tej energii, czyli bardzo nowocześnie.
Kurde, jak to pięknie wszystko wygląda.
I pachnie.
Jestem już podpięty, więc bezpieczeństwo zachowane. Płyta główna od Asusa już na stole.
Tak, konkretnie jest to model Asus ROG Strix Z790F Gaming Wi-Fi, co oznacza w sumie najopłacalniejszą płytę, jeżeli chcemy mieć wszystko, ale też nie dopłacić rzeczy, których gracze zazwyczaj nie używają. Mamy 4 M2, PCI Express 4.0, gracze 5.0 absolutnie nie potrzebują. Mamy oczywiście bardzo mocną sekcję zasilania, 16 plus 1 faza dla procesora, który tutaj mamy przygotowany, w zupełności wystarczy.
O tym za chwileczkę dokładnie więcej powiem. Wybraliśmy sobie jeszcze taki element oto montażowy, który nam pozwoli idealnie docisnąć procesor do płyty głównej, tak żeby on się nie wykrzywiał podczas montażu chłodzenia, co czasami bywa problemem. Generalnie możemy tu ugrzać kilka stopni i stabilniejsze temperatury na wszystkich rdzeniach.
No i powolutku, delikatnie wszystkie folejek się pozbywamy.
Tak. Jak będziecie u siebie kiedyś to robić, to zawsze po montażu, bo teraz jest szansa, że uszkodzicie elementy śrubokrętem i tak dalej.
Znaczy oczywiście takie foliki usuwacie zawsze po montażu. Nakładki.
Teraz czeka Ciebie demontaż koszyczka fabrycznego. Proszę go odkręcić.
No i super. No i fajnie.
I zamiast tego fabrycznego koszyka będziemy przykręcać procesor właśnie naszą ramką. Ja w tym czasie pokażę Wam dokładnie procesor. Jest to Intel Core i9 najnowszej 14 w tej chwili generacji 14900KF. Dlaczego z F zapytacie? No dla streamera teoretycznie to F może przeszkadzać, nie będziemy mieli quick synca, czyli tego streamowania przez, znaczy enkodowania wideo przez procesor, ale przypominam, że
Strzeliło. Ja już jestem spanikowany.
wracając do naszego procesora, Smarte używa oczywiście zestawu Dual PC, czyli stream jest całkowicie obsługiwany przez drugi komputer, komputer, na którym gra absolutnie nie potrzebuje nic ze streamem robić, także tutaj stawiam tylko na wydajność, obecność dodatkowego układu graficznego, no niekoniecznie wpływa negatywnie, ale na pewno niczego nie daje, więc po co tutaj przepłacać. Także mamy właśnie model K, bez F. Jeszcze tutaj wspomnę, że to jest pierwszy konsumencki procesor, który fabrycznie osiąga taktowanie do 6 GHz. Tą blaszką do góry.
No tyle to już wiem, no bez przesady już naprawdę. I pyk. Procesor osadzony. Dobra, i teraz na to przychodzi ta nasza nakładka, która ma docisnąć nasz procesor i sprawić, że te temperatury będą nam się na procesorze rozchodzić troszeczkę dokładniej, tak? Ale kurde, jak to wygląda w ogóle!
No.
Podoba mi się.
Do koloru dobrał pamięci. Tutaj z pamięciami jest naprawdę istotna kwestia, mianowicie tak szybki procesor i tak mocna płyta główna poradzą sobie z obsługą również bardzo szybkich pamięci. Ale jeżeli chcemy myśleć o rozbudowie przyszłości, o kolejne dwie kości, to trzeba naprawdę starannie te pamięci dobrać, spoglądając na listę od producenta pamięci przetestowanych z pracą na 4 bankach. My to zrobiliśmy i udało się dopasować, zdaje się, najszybsze w tej chwili dostępne, produkowane moduły o taktowaniu 6400 MHz megatransferów z bardzo niskim opóźnieniem CL32, jeżeli się nie mylę. Mamy tutaj BC, czyli Big Cock, czyli mamy tą kompensację, że jak takie dobre kości kupimy, to od razu mamy ten certyfikat wielkiego przyrodzenia.
Jak on mnie dobrze zna, że mam kompleksy na ten temat.
Tak.
Powiem wam, że z takim sprzętem jest problem zawsze, jak go składacie samemu, że no, jest strach delikatny, że to jednak kosztuje kupę kasy, no i te ręce automatycznie drżą. Procesor jest, procesor siedzi, chłodzenie jeszcze nie montujemy. Zaczynamy co?
Naklejka.
Naklejka. Zaczynamy od naklejki.
Naklejka idzie na później, na szczęście.
Na później.
Zaczynamy w takim razie, lecimy z pamięciami. Najbardziej stresujący też moment, żeby był klik charakterystyczny, ale nie taki klik łamiących się kości po prostu. I to mnie przeraża też.
Tak jak oznaczone jest na płycie, zawsze wkładamy kości do slotu drugiego i czwartego, licząc od procesora. Tutaj wyjaśnię, jeżeli macie dwie kości i faktycznie użyjecie pierwszego i drugiego slotu, to tracicie na wydajności, a jeżeli macie dwie kości i użyjecie pierwszego i trzeciego slotu, czyli niby pamiętając, żeby zrobić z przeskokiem, to będzie dual channel, ale będzie mniej stabilnie, ponieważ jakby sygnał pamięci będzie też dochodził do tego ostatniego pustego slotu i tutaj mogą się różne dziwne rzeczy dziać i mogą kości nie pracować tak stabilnie, jak będą pracować w takiej konfiguracji.
Ramy osadzone, przyszła kolej na dysk M2 4.0, tak, zgadza się.
Tak, 2 terabajty.
Dokładnie, także pamięci będzie sporo. Za chwilę ją wsadzam i wsadzam ją do slota najbliżej procesora znajdującego się, bo ten będzie się najszybciej z procesorem komunikował, będzie najmniej opóźnień i wszystko będzie sikalafą. Kompletnie bym o tym nie wiedział, gdyby przed chwilą Wojty mi o tym nie powiedział po prostu, więc teraz zgrywam mądrego. I teraz poczekaj. A, tu jest taki dynksik i ja go mam przesunąć, tak?
Tak, to jest idzie to odporne, więc nie wiem, czy zadziała.
Mhm. Przykładam radiator i przykręcam, tak?
Tak. A ja w tym czasie naszym widzom powiem o pięknym chłodzeniu, które mamy od Be Quieta. Ich w sumie najmocniejsze chłodzenie Silent Loop 2 360, czyli mamy 3 wentylatory 120 mm.
Przyznam się szczerze, to jest mój delikatny koszmar, żeby montować takie rzeczy.
Ale powiem Ci, że tutaj Be Quiet kryje takie osoby jak Ty i naprawdę skanujecie sobie kod QR, jest nawet instrukcja też dołączona w zestawie i wszystko po kolei możesz zrobić. Jest pięknie, widzisz, kody QR, także skanujesz, masz na telefonie instrukcję.
Kulturka.
Napisali, żeby nie dawać influencerom.
Na szczęście Smarty to średni influencer.
Udało Ci się faktycznie osadzić w dobrych otworach, mniej lub bardziej.
I teraz co, od spodu trzeba coś poprzykręcać, tak?
Tak, generalnie można było to zrobić bez przykładania do płyty, tylko chciałem, żeby Ci łatwiej odpowiednie otwory dobrać. Teraz musisz zamontować faktycznie gumki. 4 gumki.
No ale no jak to zamontować? To mam łapę tam wsadzić od spodu?
Nie, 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 wyciągnij cały koszyczek.
Aha, i co? I na to nakładam gumkę po prostu.
Tak.
Dobra, wszystko dokręcone. Wojty powiedział, że jeszcze nigdy, ale to nigdy nie widział tak sprawnie dokręconych pust do chłodzenia. Powiedział, że od razu mam robotę u niego do składania kompów i że jestem po prostu w tym fenomenalny. Bardzo dziękuję, Wojty, za te słowa. Szkoda, że to się nie nagrało akurat. Ale no, unlucky, tak? Unlucky po prostu. No i co? Lecimy z obudową. Tu byłem mocno zaskoczony.
Też jest.
Co to jest w ogóle?
Akcesoria zajmują więcej miejsca niż niektóre laptopy. Możemy sobie wybrać, czy chcemy mesh, czy chcemy mieć nie mesh na przedzie, czy chcemy mieć taką siateczkę. Także są akcesoria, które możemy użyć, a niekoniecznie musimy. Zresztą tylko Be Quiet chyba aż tak dopieszcza swoje obudowy, jeżeli chodzi o właśnie te zestawy akcesoriów. Natomiast jest to w tej chwili ich najmocniejsza, najfajniejsza i w sumie najbardziej widowiskowa budowa. Mianowicie jest to
Dark.
Dark Base 901. Gdzie łatwiej ją chyba wyciągnąć, żeby sama wypadła.
W ogóle fajnie, że ja miałem to składać, a jednak on tam wszystkim się zajmuje. To jest mega dobry deal, ale nie mówcie mu o tym. Jak się zorientuje im później, tym lepiej. Potrzebujemy operatora. Obudowa w taki...
O Jezu, moje kolana. Aż chrupło! Ja nie mogę.
Na pewno sobie nic nie połamałeś?
Ja myślałem, że coś wafle.
Pierwszy raz widzę, żeby to było w takim, o, w woreczku fajnym, obudowa w sensie, bo normalnie to jest wsadzane po prostu do pudła i tyle.
Ja tą budowę już widziałem na targach. Byliśmy na Computeksie, gdzie ją prezentowali po raz pierwszy. O, tyłem pokazaliśmy.
O kurde, ale ona jest potężna. Ja się teraz zacząłem zastanawiać, bo może wcześniej faktycznie trzeba było o tym pomyśleć, czy ja mam na nią miejsce w ogóle. Ale jest naprawdę przepotężna.
Tutaj jest dużo ciekawostek. Tutaj możecie sobie zamontować napęd DVD. Nie wiem, czy wiecie, co to jest napęd DVD. Także mi tutaj bequiet zaimponował.
Wojtek mi to wszystko przed chwilą odpakował, <laughs> aż się zgrzał trochę przed chwilą. I tu jest w ogóle kolejny mystery box w środku. Nie mam pojęcia, od czego on jest. Co tu jest?
Więcej akcesoriów.
Magiczne pudełeczko. Otwieramy. Ramka, druga ramka, trzecia ramka.
Tu masz zestaw do montażu karty na pionowo.
Dobra, ale słuchajcie, dostajemy nawet takie pudełeczko specjalne, w którym mamy rzepy, w którym mamy znowu jakieś dystanse, śrubki, każda w oddzielnym opakowaniu, żeby nam się to nie zmiksowało. No i kolejny dynks.
Ej, ale what the f***, co tu się dzieje?
No, składamy kompa.
Przecież on miał to składać.
Chyba żeś wyczuł, że się zajarałem tą obudową.
Składam cały czas. Nie, no daj spokój.
Wojtek jest taki, że jak zacznie składać komputer, to wiesz, to jak dziecko w Willy Wonki.
To nie tak. To w telefonie szukałem instrukcji, tak?
Okej, no dobra. Słuchajcie.
Wentylatory podmieniamy. Na front będą świecące, na chłodnicę idą świecące, tu będą nieświecące i tu będą świecące. Ogólnie będzie się świecić, będzie bardzo ładnie i atrakcyjnie.
Pamiętacie zawsze, że podpinacie wentylatory tych kabli, cała się plątanina robi, potem wszystko trzeba z tyłu spiąć, a tutaj nie. Zobaczcie, ten panel ma huba na wentylatory, które montujemy do tego bezpośredniego, natomiast następnie tutaj tymi pinami się podpina do kontrolera samej obudowy i nic więcej nie musicie robić, tylko wentylatorki cyk, tu podpinacie, to montujecie bez śrubokręta, na same śrubki dokręcacie i jest. To samo jest na górze, po prostu to samo.
Fenomenalne, ale ja bym chciał powiedzieć wam coś innego teraz zupełnie, bo tutaj jest na tej obudowie panel dotykowy w ogóle.
No.
Mamy pełno portów USB, w końcu nie będzie mi brakowało portów USB, ale to co najlepsze, to tu kamera od góry poproszę. To Wojtek mi powiedział, ja nawet o tym nie wiedziałem, tu jest ładowarka indukcyjna do telefonu i zarobiście, bo ja zawsze szukam przewodu do telefonu, zawsze nie mam gdzie go ładować, a teraz będę go po prostu odkładał na obudowę i to będzie fenomenalnie działało. No przecież to jest bajka.
Sprawdziłem, działa i naprawdę szybko ładuje, także to jest faktycznie fajny patent. Możemy tę obudowę przełożyć na wyciszone panele. To jest prawie centymetr tak naprawdę tego wytłumienia. Kto pamięta, ten wie. Centymetr, czyli faktycznie ilość to jesteś w stanie poczuć. To jest dużo.
Nie, jakby zajebiście.
Te panele wygłuszające są wszędzie. Na górze, na froncie, z tyłu. Jeżeli chcemy, ta budowa może być naprawdę bardzo cicha, a nadal świetnie wentylowana.
Jaki jest następny krok?
Teraz montujesz wentylatory. Ja sobie odpocznę, a ty zamontuj wentylatory.
Obudowa już niemalże kompletna, wentylatory powsadzane, popodmieniane, bo faktycznie powsadzaliśmy z RGB, ale no poszło cudownie, ale muszę przyznać szczerze tutaj na samym starcie, że gdyby nie pomoc Wojtiego, no to ja bym tutaj popłynął, nie?
Wyszło ci cudownie.
Naprawdę przewodów była masa i to, co robił tutaj Wojti z tyłu, to dla mnie troszeczkę czarna magia.
To jeszcze przed nami ta cała zabawa z przewodami. Na razie tylko udało mi się te przewody jakoś tak spiąć, żeby to wyglądało. Nie wiem, na ile tam widzicie z tyłu.
No i teraz bardzo ważna kwestia, wsadzamy płytę główną.
Nie. Najpierw podłączymy sobie przewód zasilania, żeby potem nie trzeba było się z nim męczyć i go przyciskać.
Aha. Najpierw podłączymy sobie przewód zasilania, znaczy się chciałem powiedzieć, oczywiście, że tak, no to co, podpinanko.
A nawet dwa przewody zasilania.
No tutaj, nie?
No nie.
A to nie do karty graficznej?
To jeden z niewielu przypadków, gdzie faktycznie 8 przewodów razy 2 do procesora ma sens. Ten procesor jest w stanie pociągnąć ponad 300-350 watów energii, a te kable, przypominam, każdy daje około 150, może 200, więc są realnie potrzebne te kable, żeby były dwa. Duża zaleta modularnych zasilaczy, że te kable możemy sobie bez zasilacza przeciągnąć.
No to osadzam, osadzam. Chyba osadziłem. Moje zdolności manualne w takich małych kwestiach to jest minus 10, tylko zawsze mam jeden problem. Ile tych śrubek powinno być wkręconych?
Wszystkie.
A, no to już nie mam tego problemu. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Teoretycznie.
No nie, no i w środkowej nie wkręcasz.
8, a nie 10. Nas myślał, taki specjalista właśnie. Przewodziki podpięte, wszystko mi się udało elegancko tutaj zrobić, profesjonalnie.
Przepraszam bardzo, wszystko ci udało. A widziałeś, jak ci się udało zrobić?
No przecież robiłem, to widziałem, nie?
No.
Cała płyta główna jest już w środku, wszystko elegancko tutaj wisi. Brakuje nam oczywiście karty graficznej, ale brakuje nam też podpiętej pompy, brakuje nam podpiętego chłodzenia i to będziemy teraz robić.
I tym się teraz zajmiesz. To jest jedna rzecz, którą w końcu sam zrobisz.
To wentylatory przykręcał wszystkie, prawie że wszystkie.
3. Proszę ciebie, mamy teraz profesjonalnie. Tego nie pij.
Tego nie pijemy.
Tak, ale ty możesz faktycznie dobrze wyczyścić.
Dobra, no to od tego się zaczynamy oczywiście, żeby faktycznie procesor ładnie nam odtłuścić.
Uprzedzam na ciebie, to nie zadziała.
Aha, no.
Na mnie też.
Dobra, no chociaż coś dzisiaj będzie odtłuszczone. Szybciutko, sprawnie, elegancko. No i do tego przyjdzie pasta oczywiście. Dobra, czyli z groszku wyszła nam linia i 4 kropki, także no ale dobra, najważniejsze, żeby działało i najważniejsze, żeby było sprawne.
Tak.
Folijka, nie zapominamy o folijce absolutnie, więc tu jest pyk.
No i gdzie tymi paluchami żeś już dotknął? Szczęście nie w środek, więc powinno być ok, ale nie dotykaj tam, gdzie była folijka.
No dobra. Zakładać za dużo.
Teraz dokręć do końca, żeby już nie było, że ja całe zrobiłem, ja tutaj trzymam, a ty...
Nie robię przecież.
Tylko więcej do końca. Tutaj do oporu.
Chyba się tym zajmę profesjonalnie w ogóle, wiesz, składaniem kompów.
Nie rób tego. Okej.
No i wjeżdża nasza piękność, słuchajcie, 4080, która za chwileczkę tutaj zostanie ulokowana, jest już pięknie rozpakowana. Trochę was zbejtowałem. Proszę bardzo, jak ona pięknie wygląda, ale oprócz tego, że pięknie wygląda, to ona jest przepotężna. Jestem cały czas, za każdym razem, jak widzę te karty nowej generacji, to jestem potężnie zaskoczony, jakie one są wielkie, ogromne. No i jak to wszystko ma tam niby wejść, się zmieścić i jeszcze się utrzymać, no.
To jeszcze jedna rzecz, widzę, że w ogóle BIOS masz na silent ustawiony, zrobimy na gaming, bo ty będziesz się gamingiem zajmować, a nie ciszą.
Oczywiście żaden silent, żaden, ma pracować, ma tam się kopcić, ma chodzić to, a nie. No, kulturka.
Proszę. Łatwa robota, nie wiem czego się obawiałeś.
Słuchajcie, kompik już złożony. I ja wiem, że wy byście chcieli zobaczyć od razu, jak on świeci, jak on się prezentuje pięknie. No ale zanim do tego przejdziemy, no to szybka opowiastka o tym, co się wydarzyło tutaj. Co się wydarzyło?
Złożyłeś komputer, gratuluję. <laughs> Przedtem zasilacza nie było, teraz udało ci go faktycznie umieścić. Co prawda przewodów mieliśmy tak mało miejsca z tyłu, zobaczcie sami, że przewody od zasilacza do płyty głównej zasilania z procesora idą aż tędy tutaj dookoła, żeby to ładnie wyglądało. I nie udało nam się wykorzystać patentu z wyciąganiem tego zasilacza i mocowaniem na tą ramkę, dlatego <laughs> Smarte musiał tutaj z tej strony to umiejscowić. Ale udało się, poszło mu całkiem nieźle.
Dobra, no nie oszukujmy się.
Jakby Piotr pytał, to dał radę.
Nie oszukuj. Tak, jakby Piciu pytał, to wiecie co mówić. Przechodzimy my, idziemy go testować w takim razie, a wy za chwileczkę zobaczycie finalny efekt, jak ten komputer się przepięknie świeci.
To tyczni kolory, nie?
Pozwolisz, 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 kliknę, albo kliknę.
No dobrze.
Dobra, kliknę, kliknę, uwaga, klikam. Pyk, moi drodzy, i tak to się prezentuje. Rozświeciło nam się to bajecznie na kolory tęczy. Oczywiście wszystkie te kolorki możemy sobie zmieniać, możemy konfigurować. No i ta jednostka wygląda naprawdę, naprawdę potężnie. Już sama ta karta wygląda potężnie, a co dopiero ta całość tego kompletu. No i co? No i testy chyba, tak?
A podoba ci się?
Jest prześliczny, jest zjawiskowy, jest fenomenalny, jest taki, jaki sobie wymarzyłem, jest naprawdę przecudowny, jestem nim zachwycony.
To tak?
Będzie grane, przede wszystkim będzie grane, no bo tego ten PC ma służyć, a jeżeli już mówimy o graniu, no to tutaj jest wysoko z tego, co słyszałem.
No dobrze, już ci powiem. Więc tak, grałem w Fortnite'a Full HD i jakieś 100 do 120 FPS-ów.
Jak 100 FPS-ów?
No ponad 100! 100, nawet 120 momentami było. To źle?
To ja się na tego kompa za 3000 przerzucam, co ostatnio montowaliśmy, tam było 180.
Ale zaraz, tam nie grałeś na epickich z ray tracingiem.
I'm going to kill myself and it's your fault!
Jak na competitive ustawieniach było? Ile FPS-ów wyciągnięte?
No dobrze. Te ustawienia dla kiepskich kompów też sprawdziłem. Chociaż były tu różne ostrzeżenia. Masz za mocnego kompa, nie rób tego. Graj z ray tracingiem, ale dobrze.
Kliknąłem i uruchomiłem, no i wyszło jakieś 420-430 średnio. To zależy od oczywiście lokalizacji.
Wow, no i to jest ogromna, ogromna wartość FPS-ów. No biorąc pod uwagę swojego obecnego kompa, to będzie przeskok dwukrotny ponad właściwie. No i co? I pewnie ustawiałeś jeszcze tam niewydajnościowe, tryb wydajnościowy, te klasyczne niskie ustawienia.
Po prostu DirectX 12, żadnych optymalizacji, po prostu z marszu.
No to jest... No jestem zachwycony, ja jestem zachwycony. 400 FPS-ów, przecież ja zostanę prosem. Przysięgam wam, w przyszłym tygodniu robię earningsy.
Nie, nie, to
Oczywiście ja sobie też już na tym PC-cie delikatnie pograłem, no nie mogłem sobie odmówić tej przyjemności. Nie dość, że on pięknie wyglądał, no to jeszcze tam Wojty mi coś tam delikatnie zdradzał, no i nie mogłem wytrzymać. Usiadłem, pograłem, no i co? No teraz już mi tylko zostało zawołać picia i się zapytać, czy challenge zaakceptowany, że go sam złożyłem, tego kompa.
Musicie chyba przyznać, że komputer prezentuje się naprawdę epicko, wygląda dobrze, no i wyniki też świadczą same o sobie. Smarty może wznieść swoje produkcje na wyższy poziom, a przydałoby się, żeby były na trochę wyższym poziomie, więc nie będzie miał już wymówek. Wojtek, oceniając wkład pracy procentowy Smartiego, czy on w ogóle zasłużył, żeby wziąć ten sprzęt?
zasłużył na to. Proszę, dla ciebie, Smarte, nic więcej nie powinieneś
O!
Ale co ty gadasz?
dostać.
No jak? No wentylatorki wymieniłem, panie, ja tu podłączyłem, kartę podniosłem.
Wszystkiego próbował.
Wszystkiego, aha, dobrze.
Był jak takie małe dziecko, wszystko próbował, wiesz, że są te układanki, że masz kwadracik, trójkącik, no nie szło mu to zupełnie, ale próbował, więc...
Ale próbował zmieścić. Bardziej rozgarnięta małpa.
To dlatego mi w przedszkolu nie wchodziły te klocki.
Dajcie znać, ile od 1 do 10 oceniacie nowy set Smartiego i piszcie właśnie w komentarzu. Możecie też zobaczyć całą tą konfigurację w linku w opisie.
Ale ja powiem wam jedno, ja bym to złożył pewnie, z poradnikami, z instrukcjami, ja bym to złożył. Ale to na bank by tak nie wyglądało, a tył obudowy byłby tak jak w moim aktualnym kompie, po prostu wypchany, bo nie zrobiłbym żadnego cable managementu.
Słynny case, choinka z przodu i choinka z tyłu. Chyba wiecie, jak to jest. A czy wy byście złożyli takiego kompa? Dajcie też znać w komentarzu. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku.
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.
Cześć.
Cześć!